Zamknij oczy na chwilę. Czy potrafisz przypomnieć sobie wspomnienia, które nie pasują do twojego obecnego życia? Regresja do poprzednich wcieleń to nie tylko koncepcja duchowa. To zjawisko, które fascynuje zarówno naukowców, jak i zwykłych ludzi. Niektórzy twierdzą, że wyjaśnia ono deja vu, nieuzasadnione lęki, a nawet fizyczne znamiona na naszych ciałach. W ciągu najbliższych kilku minut odkryjemy techniki dostępu do tych ukrytych wspomnień i zastanowimy się, co mogą one oznaczać dla twojego obecnego życia. Nie chodzi tu o wiarę w reinkarnację, ale o odkrycie części siebie, o której istnieniu nigdy nie wiedziałeś. Zanim zagłębimy się w techniki przypominania sobie poprzednich wcieleń, wyjaśnijmy, co rozumiemy przez to pojęcie. Regresja do poprzednich wcieleń odnosi się do zdolności dostępu do wspomnień lub doświadczeń, które pozornie należą do poprzedniego istnienia. Idea ta wywodzi się z wiary w reinkarnację, przekonania, że nasze dusze lub świadomość mogą zamieszkiwać wiele ciał w różnych życiach. Chociaż naukowe dowody na istnienie poprzednich wcieleń pozostają nieuchwytne, liczne relacje i badania zgłębiały to zjawisko. Doktor Ian Stevenson, psychiatra z Uniwersytetu Virginii, spędził ponad czterdzieści lat badając twierdzenia dzieci o wspomnieniach z poprzednich wcieleń. Jego badania obejmujące ponad trzy tysiące przypadków w różnych kulturach wykazały, że niektóre dzieci potrafiły podać weryfikowalne szczegóły dotyczące zmarłych osób, których nigdy nie spotkały. Krytycy argumentują, że te wspomnienia można wytłumaczyć kryptomnezją, ukrytymi wspomnieniami, pamięcią genetyczną lub po prostu żywą wyobraźnią. Jednak zwolennicy regresji do poprzednich wcieleń zwracają uwagę na niewytłumaczalny charakter niektórych wspomnień. Szczególnie u małych dzieci, które przypominają sobie konkretne szczegóły dotyczące wydarzeń historycznych lub odległych miejsc, z którymi nigdy nie miały kontaktu. Niezależnie od Twoich przekonań, eksploracja wspomnień z poprzednich wcieleń może być fascynującą podróżą samopoznania. Wiele osób twierdzi, że zyskuje wgląd w swoje obecne zachowania, relacje i wzorce życiowe dzięki temu procesowi. Przyjrzyjmy się więc kilku technikom, które mogą pomóc Ci dotrzeć do tych nieuchwytnych wspomnień. Pierwszą z nich jest medytacja regresywna. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Teraz wyobraź sobie, że stoisz na szczycie schodów. Z każdym stopniem, który pokonujesz, zapadasz się w coraz głębszą relaksację.
Na dole znajdują się drzwi. Gdy je otwierasz, wkraczasz do poprzedniego życia. Ta technika medytacji prowadzonej, często stosowana przez terapeutów regresji do poprzednich wcieleń, może pomóc ominąć twój świadomy umysł i uzyskać dostęp do głębszych wspomnień. Doktor Brian Weiss, psychiatra i znany ekspert od regresji do poprzednich wcieleń, stosował tę metodę u tysięcy pacjentów. Badanie opublikowane w Journal of Scientific Exploration wykazało, że siedemdziesiąt sześć procent uczestników sesji regresji do poprzednich wcieleń zgłosiło żywe, szczegółowe doświadczenia z innych czasów i miejsc. Chociaż nie dowodzi to rzeczywistości poprzednich wcieleń, pokazuje to moc tej techniki w odblokowywaniu ukrytych aspektów naszej psychiki. Aby wypróbować to w domu, znajdź ciche miejsce, gdzie nikt ci nie przeszkodzi. Nagraj się, czytając prowadzoną medytację powoli lub skorzystaj z jednej z wielu dostępnych online. Pamiętaj, że kluczem jest głęboka relaksacja i otwartość na wszelkie obrazy lub uczucia, które się pojawią. Drugą techniką jest prowadzenie dziennika snów. Twój budzik dzwoni, wyrywając cię z żywego snu. Zanim zdążysz nacisnąć drzemkę, szczegóły wymykają się jak piasek przez palce. Brzmi znajomo, prawda? Sny od dawna uważane są za bramę do naszej podświadomości, a potencjalnie także do wspomnień z poprzednich wcieleń. Carl Jung, słynny psycholog, wierzył, że sny mogą uzyskać dostęp do nieświadomości zbiorowej, wspólnego zbioru starożytnych wspomnień i doświadczeń. Zacznij prowadzić dziennik snów. Umieść go przy łóżku i zapisuj swoje sny natychmiast po przebudzeniu, zanim zbledną. Zwróć szczególną uwagę na powtarzające się tematy, miejsca, w których nigdy nie byłeś lub ludzi, których nie rozpoznajesz. Im więcej ćwiczysz, tym większe prawdopodobieństwo, że złapiesz te nieuchwytne fragmenty poprzednich wcieleń. Szukaj wzorców. Czy często śnisz o konkretnym okresie historycznym? Czy często występujesz w określonej roli lub zawodzie? Te powtarzające się elementy mogą być wskazówkami do twoich poprzednich wcieleń. Trzecią techniką jest tak zwany spust talentu. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się opanować nową umiejętność z zaskakującą łatwością? Może usiadłeś do fortepianu po raz pierwszy i twoje palce zdawały się wiedzieć, gdzie iść, lub zacząłeś mówić w obcym języku z nieoczekiwaną płynnością? Te niewytłumaczalne talenty mogą być echami z poprzedniego życia.
Doktor Jim Tucker, który kontynuował pracę doktora Stevensona na Uniwersytecie Virginii, udokumentował przypadki dzieci wykazujących umiejętności, których nigdy nie uczono, a które odpowiadały zdolnościom ich rzekomych poprzednich wcieleń. Aby to zbadać, spróbuj nowych aktywności, zwłaszcza tych, do których czujesz się dziwnie przyciągany. Prowadź dziennik swoich doświadczeń. Zwróć uwagę na wszelkie umiejętności, które przychodzą ci niezwykle łatwo lub wydają się dziwnie znajome. Nie chodzi o to, by stać się natychmiastowym ekspertem. Nawet poczucie deja vu lub nieoczekiwany komfort z nowym zadaniem może być znaczący. Pamiętaj, że celem nie jest udowodnienie czegokolwiek, ale otwarcie się na nowe doświadczenia i potencjalne spostrzeżenia. Kto wie, może odkryjesz ukryty talent lub pasję w tym procesie. Czwartą techniką jest szept ciała. Twoje ciało może skrywać tajemnice z poprzednich wcieleń. To niewytłumaczalne znamie. Chroniczny ból, którego lekarze nie potrafią wyjaśnić, a nawet twój wrodzony zmysł równowagi. Wszystko to może być fizycznymi echami doświadczeń z poprzednich żyć. Badania doktora Iana Stevensona wykazały, że w trzydziestu pięciu procentach przypadków dzieci, które pamiętały poprzednie wcielenia, miały znamiona lub wady wrodzone odpowiadające ranom lub obrażeniom z ich rzekomego poprzedniego życia. Poświęć chwilę na skanowanie swojego ciała. Czy są jakieś znaki lub doznania, które zawsze cię zastanawiały? Ten pieprzyk na ramieniu, sposób, w jaki boli cię lewe kolano przed deszczem lub jak instynktownie wzdrygasz się na głośne dźwięki, to mogą być wskazówki. Stwórz mapę ciała. Narysuj zarys swojego ciała i zaznacz wszelkie charakterystyczne cechy lub doznania. Obok każdego z nich zapisz uczucia lub obrazy, które przychodzą ci do głowy, gdy się na nim skupiasz. Nie cenzuruj się. Pozwól swojej intuicji płynąć. To ćwiczenie nie polega na samodiagnozie, ale na słuchaniu historii twojego ciała. Możesz być zaskoczony narracjami, które się wyłonią. Piątą techniką jest wehikuł czasu emocji. Strach przed wodą mimo braku złych doświadczeń. Niewytłumaczalna niechęć do tłumów, a może głębokie poczucie straty, gdy słyszysz konkretny utwór muzyczny. Te intensywne, pozornie irracjonalne reakcje emocjonalne mogą być echami z poprzedniego życia. Emocje są potężnymi wyzwalaczami pamięci. Stwórz emocjonalną mapę swojego życia. Wypisz swoje najsilniejsze reakcje emocjonalne, zarówno pozytywne, jak i negatywne, które nie wydają się pasować do twoich doświadczeń. Dla każdej z nich zamknij oczy i pozwól swojemu umysłowi błądzić.
Jakie obrazy się pojawiają? Jakie scenariusze się rozgrywają? Nie zmuszaj się do niczego, po prostu obserwuj mentalny film, który się rozwija. Możesz znaleźć się w nieznanych miejscach lub sytuacjach, które mogą dostarczyć wskazówek do doświadczeń z poprzednich wcieleń. Szóstą techniką jest echo przodków. Możesz nosić wspomnienia nie tylko ze swoich własnych poprzednich wcieleń, ale także od swoich przodków. Ta koncepcja, znana jako pamięć genetyczna lub trauma przodków, sugeruje, że doświadczenia mogą być przekazywane przez pokolenia za pośrednictwem naszego D N A. Zbadaj swoją historię rodzinną. Poszukaj wzorców zachowań, lęków lub talentów, które występują w twojej rodzinie. Czy dzielisz jakieś niezwykłe cechy z pradziadkiem, którego nigdy nie spotkałeś? Spróbuj tego ćwiczenia. Napisz list do przodka, do którego czujesz się przyciągnięty. Pozwól, aby prowadziła cię intuicja. Co chcesz im powiedzieć? Jakie masz pytania? Możesz być zaskoczony spostrzeżeniami, które się pojawią. Siódmą techniką jest wyzwalacz podróży w czasie. Pewne miejsca, przedmioty, a nawet zapachy mogą działać jak portale do wspomnień z poprzednich wcieleń. Czy kiedykolwiek wszedłeś do pokoju i poczułeś przytłaczające poczucie znajomości? Albo trzymałeś antyczny przedmiot i poczułeś dziwne połączenie z nim? Te doświadczenia, często odrzucane jako deja vu, mogą być twoimi wspomnieniami z poprzednich wcieleń wydobywającymi się na powierzchnię. Stwórz zestaw do podróży w czasie. Zbierz przedmioty z różnych okresów historycznych lub kultur, do których czujesz się przyciągnięty. Może to być cokolwiek, od wiktoriańskiego medalionu po indiański łapacz snów. Spędzaj czas dotykając tych przedmiotów, zwracając uwagę na wszelkie uczucia lub obrazy, które się pojawiają. Odwiedzaj miejsca historyczne lub muzea. Podczas spaceru zwracaj uwagę na swoje reakcje emocjonalne. Czy konkretna epoka lub kultura rezonuje z tobą? Czy czujesz niewytłumaczalne połączenie z pewnymi artefaktami? Prowadź dziennik tych doświadczeń. Z czasem możesz zauważyć wyłaniające się wzorce, powtarzające się okresy, kultury lub tematy, które mogą być wskazówkami do twoich poprzednich wcieleń. Technika numer osiem to połączenie dusz. Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś i poczułeś natychmiastowe, głębokie połączenie, jakbyś znał tę osobę przez całe życie?
To może być coś więcej niż tylko chemia. To może być rozpoznanie duszy z poprzedniego życia. Doktor Michael Newton, psycholog kliniczny, przeprowadził ponad siedem tysięcy regresji do poprzednich wcieleń i stanów pomiędzy życiami. Jego badania sugerowały, że dusze często podróżują w grupach, reinkarnując się razem w różnych rolach na przestrzeni wcieleń. Pomyśl o ludziach w twoim życiu, z którymi miałeś natychmiastowe, niewytłumaczalne połączenie. Może być ono pozytywne, najlepszy przyjaciel, partner romantyczny lub negatywne. Ktoś, kogo intensywnie nie lubisz bez wyraźnego powodu. Dla każdej osoby zapisz historię waszego spotkania i twoje pierwsze wrażenia. Następnie pozwól swojemu umysłowi wędrować. Jeśli znałeś tę osobę w poprzednim życiu, jaką rolę mogła odgrywać? Rodzic? Dziecko? Kochanek? Wróg? Pamiętaj, że celem nie jest udowodnienie istnienia poprzednich wcieleń, ale wykorzystanie tych koncepcji jako narzędzi do samopoznania i rozwoju osobistego. Niezależnie od tego, czy wspomnienia, które się wyłaniają, pochodzą z poprzednich wcieleń, ukrytych zakamarków twojej podświadomości, czy są po prostu produktem żywej wyobraźni, mogą one oferować cenne spostrzeżenia dotyczące twojego obecnego życia.